dziesiątego marca Portal Polski umieścił informację o zakazie uprawy własnych owoców i warzyw. Media obiegła informacja o zakazie upraw własnych warzyw i owoców w ogródkach przydomowych, jaki miałby być zawarty w zapisach Zielonego Ładu. Zielony Ład spowodował protesty w całej Europie, liczne strajki rolników i hodowców między innymi w Belgii, Francji, Grecji, Włoszech, Hiszpanii, Niemczech i Polsce. Zasugerowano, że mimo tych licznych protestów kolejne regulacje mają uderzyć także w działkowców, właścicieli ogrodów, a nawet małe uprawy amatorskie na balkonach. Zakaz ma być wprowadzony ze względu na wyniki badań, które wykazały, że tego typu działalność ma być szkodliwa dla planety i wpływać na ocieplenie klimatu. Naukowiec z Uniwersytetu w Michigan badał ślad węglowy, jaki wytwarzany jest podczas uprawy warzyw i owoców, w uprawach profesjonalnych oraz w uprawach amatorskich, domowych. W przypadku upraw profesjonalnych warzywa miały pięć przecinek osiem raza mniejszy ślad węglowy niż warzywa upraw miejskich, zaś owoce osiem przecinek sześć raza mniejszy ślad węglowy z upraw profesjonalnych niż z upraw przydomowych. Warto jednak zwrócić uwagę, że mówimy tutaj o jednym aspekcie, a mianowicie o produkcji C O dwa. Budowanie grządek podwyższonych, stosowanie wielu donic czy budowa szklarni w znaczący sposób zwiększają ślad węglowy, jaki jest liczony dla tego typu upraw. Wbrew tym doniesieniom amatorzy własnych upraw mogą spać spokojnie. Europejski Zielony Ład nie przewiduje wprowadzenia zakazu upraw na balkonach, działkach i ogródkach przydomowych. Informacje na temat rzekomych planów unijnych, aby zakazać tego typu upraw, co jakiś czas pojawiają się w internecie. W dwa tysiące trzynastym roku Komisja Europejska zaproponowała rozporządzenie dotyczące produkcji i udostępniania na rynku materiału przeznaczonego do reprodukcji roślin, które ograniczyłoby używanie starych odmian nasion. Jednak wniosek ten został odrzucony. Komisja Europejska odniosła się do tych informacji i udzieliła wyjaśnień, jakoby informacje te są całkowicie bezpodstawne. Podkreślili też, że nie ma absolutnie żadnego zakazu ani zamiaru wprowadzenia zakazu prowadzenia przydomowych ogrodów i produkcji żywności na własny użytek w ramach Europejskiego Zielonego Ładu lub w ramach jakiegokolwiek innego obszaru polityki Unii Europejskiej. Obywatele europejscy mogą swobodnie podejmować te działania, co można przeczytać w wypowiedzi Biura Prasowego Komisji Europejskiej udzielonej redakcji Konkret dwadzieścia cztery. Najsmaczniejsze warzywa to te, które uprawiasz sam i nie ma nic bardziej aromatycznego niż pomidor z własnego krzaczka czy poziomki, których nie uświadczysz na sklepowych półkach. Informacja o planach wprowadzenia zakazu upraw przydomowych związana z Europejskim Zielonym Ładem na razie nie znajduje potwierdzenia w faktach. Rozwiązaniem problemu związanego z wydzielaniem szkodliwych związków przez ogrodników amatorów w pewnym stopniu może być korzystanie z materiałów z odzysku, z drugiej ręki czy też budowa ogrodu na lata, by ślad węglowy rozłożył się na wiele lat. Warto także zauważyć, że w przypadku ogrodów, które są produktywne przez cały rok bądź większą część roku, ślad węglowy jest zdecydowanie mniejszy, bo zmniejsza zakup warzyw czy owoców z upraw zagranicznych czy zapakowanych w plastikowe opakowania. Mimo wszystko warto też zachować własne nasiona i materiał siewny dla własnego użytku.